Niosę pięć tysięcy watów.
Dzięki, Noah.
Tak, nie, może.
O, biorę wszystkie.
Świetnie.
Tu ominąłeś. No, dalej, podsadź mnie. A Sean nie przyjdzie nam pomóc?
Nie, dzisiaj nie. Za dużo tu pracy. O!
Wiem, co z tym zrobić.
<laughs> Bardzo dojrzale.
Widzę, że się dogadujecie.
To nie tak, jak myślisz. Ale zrobiło się niezręcznie. <laughs>
Mamy już dość.
Możemy nie straszyć tych kilku gości, którzy jeszcze zostali?
To wszystko dla naszych gości. Chcę muzyki na żywo. Co ty na to, Kaylee?
Ja? Mam śpiewać? Nie mogę.
Oj, no dawaj, zrobimy ci zdjęcie. Ben, to pójdzie na stronkę. Wiem, że wszystko będzie okej. Za mną. Pora na metamorfozę.
Oh yeah! One, two! This world can knock me down, but watch me fight back my stumble round and round. But I'll never crack deep down. I love it how you tell me I can, 'cause I know I'm right where I'm meant to be. Oh yeah. Can't stop, won't stop. Gotta kick it up and go hard. Just walk this walk. Gonna give it all that I got. I got my dreams to keep me shining through the rain. I gotta fight and look the future in the face. I'm full of faith to keep me pushing on the way. Got it all right here in me. Believe that, yeah. Woo! Believe that. Uh-huh. Come on. One, two, three. Can't stop, won't stop. Gotta kick it up and go hard. Just walk this walk. Believe that, believe that, believe that. Oh, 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 yeah. Oh yeah. Hey, woo, come on. Woo. Come on now. Believe that, believe that, believe that.
To Josh, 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 Josh! Hej, Skye!
Jak to możliwe, że nie ma Seana?
Pewnie jest z dziewczyną. Jasne. Potrzebujesz go do urządzania wnętrza hotelu?
Ha, ha, ha.
Jestem z ciebie dumny, córeczko. I z tego.
Widać po mnie, że nie mam pojęcia, co robię, tato?
E, muzyka na żywo i poduszki to dobre pomysły, ale ludzie muszą wiedzieć, że jesteś gotowa ich przyjąć.
Tak, wiem. Rozumiem.
Okej. Mogłem zakończyć na tym, że jestem z ciebie dumny.
Mogłeś. Jak mam wypromować hotel?
Chyba wiem, co możemy zrobić. To reality show.